Starszy kapitan Marek Kociewski, O T R G numer jeden z Opola. W dniu dzisiejszym około godziny szesnastej uzyskaliśmy informację o tym, iż jedna osoba wpadła do wody i znajduje się w niej prawdopodobnie na wysokości pomiędzy kominem a plażą na kamionce Piast. W tym momencie udaliśmy się tutaj w trzy zastępy, w tym specjalna grupa ratownictwa wodno-nurkowego z Opola. Po drodze już jedna osoba, jeden z płetwonurków przebrał się w skafander suchy w razie potrzeby ewentualnego zejścia pod wodę. Po przyjeździe na miejsce zestopowaliśmy ponton i osoba ta jeszcze znajdowała się na powierzchni około dwieście metrów od brzegu. Przy, przy, do niej dopłynęliśmy pontonem, została ta osoba podjęta przez płetwonurka, wyciągnęliśmy ją na ponton, była lekko wyziębiona, dotransportowaliśmy ją tutaj na plażę i poddaliśmy pod opiekę zespołowi ratownictwa medycznego z Opola.
Dziewczyna w jakim wieku?
Dziewczyna ma około piętnastu lat. Z tego co wiemy, to tutaj no, musiała wpaść do wody albo celowo, albo też niecelowo, ponieważ była cała w ubraniu, więc tylko bez butów. Udało jej się na szczęście utrzymać na powierzchni dość długo czasu, więc zdołaliśmy ją, że tak powiem, podjąć.
Dobrze, dziękuję.